Zobaczcie, co tu się właśnie dzieje. To jest chyba ten straszny boss. On nam zabiera wszystkie całe możliwe energie. Nie mam bladego pojęcia, co tu się tak naprawdę dzieje. Wygląda mi to na wszystko, jakby było, nie wiem, bardzo groźne na przykład. O, wygląda mi to na coś turbo, turbo groźnego, ale zapewne za chwilę sami się przekonamy. I co my mamy teraz tutaj zrobić? Zobaczcie, mamy go powstrzymać, tylko ja nawet nie wiem kogo. On jest tu, no nie, czerwone pole! Musimy uważać. Okej, dobra, wiem, o co chodzi. On będzie puszczał na nas te dziwne lasery, a ja, widzowie, będę musiał ich uniknąć. Mam nadzieję, że mi się to uda, a nie mamy rozwalać te kulki. Okej, dobra, wszystko rozumiem. Szybko lecimy tutaj. Pamiętajcie wy, żeby zostawić koniecznie subika na tym kanale. Nowe odcinki z Robloxa są codziennie. Pamiętajcie też, żeby wejść na michushop.pl. Pierwsza linia w opisie na dole. Ile tu już jest przeszkód? No nie! O, zobaczcie, wszędzie jakieś przeszkody. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się to przejść. Pamiętajcie, widzowie, żeby koniecznie oglądać do końca, a ja lecę dalej naparzać to dziwne coś. Tylko musimy uważać na pozostałe przeszkody, żeby nam tutaj się nic nie stało, żebyśmy byli cały czas bezpieczni. Okej, miecz jest mocniejszy. Dobra, hops, znowu te dziwne rzeczy tutaj są. O nie, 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 zostawcie mnie w spokoju, ile tutaj jest laserów. Dobra, nawalamy, nawalamy, dawaj, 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 Michu, dawaj, dawaj. Ej, nie, znowu pojawiło się na mnie. On cały czas jest bardzo złośliwy i próbuje zrobić mi coś złego. Chce mnie powstrzymać, żebyśmy my mu nie zniszczyli tych dziwnych posągów, bo prawdopodobnie wtedy on przegra. Właśnie mamy kolejne czerwone ślady. Dobra, hops, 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 okej, ledwo co zdążyłem przeskoczyć, ale na szczęście mi się to udało. I szybko lecimy, niszczymy kolejną kulkę, szybko, szybko, jeszcze tylko dwa ciosy. Jeszcze jeden, tak jest, let's go, kolejny zniszczony. Tylko gdzie jest teraz kolejny? Ej, nie widzę kolejnego. Jest, coś się dzieje, zobaczcie. Jest ta jego wielka kula mocy się w tym momencie zmniejszyła. I my prawdopodobnie teraz go pokonaliśmy. Nie, on się stał teraz mały. Ten wiedźma, to jest wiedźma, że co, zobaczcie. To chyba była jedna z naszych koleżanek. O nie, to może być teraz turbo, turbo dziwne, a co gorsza, turbo groźne. Zobaczymy, gdzie się za chwilę pojawimy i co się tak naprawdę za chwilę stanie. Jesteśmy w tej szkole razem z moim ziomeczkiem i tu jest ten nauczyciel Prince Paul, zobaczcie. Tylko ja sam do końca nie wiem, co on będzie chciał nam teraz zrobić. Czy on będzie miał dla nas jakieś kolejne zadanie? Zobaczcie, dziękuję, że my... On nam teraz dziękuje, że co, widzowie, zobaczcie, rzeczywiście, ej! On nam dziękuje, że my uratowaliśmy całe miasteczko. Ja kliknę teraz do lobby i zobaczymy, gdzie zostaniemy przeniesieni. Ej, coś się ładuje. To jest grane, zobaczcie! Znowu pojawiłem się w jakimś dziwnym budynku i my prawdopodobnie nie będziemy mogli nic tutaj ruszać. Czemu te przyciski są tak dziwnie poukładane? Jakoś na środku. Nie mam bladego pojęcia, czy coś mi się może tutaj stać, ale lecimy dalej. Musimy to przejść, żeby uratować wszystkich, zobaczyć, co się kryje na samym końcu, na mecie. Zobaczymy, co tam jest, więc ja już teraz tutaj skaczę. Musimy uważać na te wszystkie przeszkody, bo my niby uratowaliśmy tamtą wioskę, ale ja nie rozumiem, dlaczego my pojawiliśmy się znowu w tym dziwnym miejscu.
Okej,
To lecimy tu! Więc musimy się skupić, żeby na razie nie wpaść w te dziwne przeszkody. Co jest grane? Byłem już na końcu i przegrałem. Ej, to było turbo, turbo dziwne. Ile w ogóle tutaj kosztują skip stage? 45 bobuksów, bardzo sporo. Kto w ogóle wymyślił taką dużą cenę, to ja nie mam pojęcia. Dobra, lecimy dalej po tych schodach. Jak tutaj na końcu będzie... Ej, to znika, wow, co się dzieje, dobra. Ej, te noże tutaj są, ja się noży nie boję. <laughs> Człowieki, co wy robicie? Ej, zobaczcie, co tu są? Tutaj są groby jakieś? My możemy po tym skakać? Ej, co jest grane? Zobaczcie, my możemy skakać chyba tylko i wyłącznie po tych planszach, tak mi się wydaje. Nie mogę wpaść na trawkę, musimy jej unikać, bo inaczej przegramy. Dobra, hops, hops, tak jest! Mamy to, zobaczcie, ej, dajemy sobie na razie radę, widzowie. Ej, ona mi tu przeszkadza, no nie, zostaw mnie w spokoju, leave me alone! Ja sobie samemu poradzę, widzowie, musimy jak najszybciej odkryć, co się tam kryje. Na samym końcu, ej, tu są wszystkie postacie z Wednesday, nawet jest ta ręka. Zobaczcie, co jest grane. O nie, teraz będę musiał wybrać dobry kolor. Dobra, białe, białe, nie, jednak nie białe, czarne i co będzie teraz kolejne? Znowu może białe? Nie, jednak nie. Czyli białe, czarne, czarne. Oczywiście musieli mnie trochę zmylić, bo inaczej by nie było gierki. A my teraz lecimy dalej. Ej, tutaj są te superanckie samochodziki. Robi wrażenie, tylko ej, żeby zrobiło wrażenie, to ja muszę doskoczyć i na szczęście zrobiliśmy to bez większego problemu. Musimy jak najszybciej właśnie dostać się tam do samego końca, żeby zobaczyć, co tam się kryje na tej mecie. Ej, co jest grane? Ja nie mogę po tym skakać? Chwila, chwila, co jest grane? Zobaczcie, ej, nie rozumiem tego. Doskakuję tutaj i za chwilę ginę, nie wiem, może, ej, wiem, o co chodzi. Może my mamy cały czas skakać, nie możemy się utrzymywać na tej ręce. Ej, to by było bardzo dziwne, w ogóle może na tych kasetach będzie za chwilę to samo. Nie wiem, wolałbym tego nie wiedzieć. I tu mamy kolejny dziwny poziom, którym musimy po prostu wybrać dobrą opcję. A to może być dość trudne, bo ja nie wiem, skąd ja mam to wiedzieć. Dobra, pierwsze jest... Ej, dobra, co jest grane? Zobaczcie, zrobiłem dwa dobrze. Czyli pierwsze jest z prawej, potem jest środek i ostatnie to może też jest, nie wiem, z lewej. O, udało mi się, tak jest, let's go. Dobra, lecimy dalej. Musimy pokonać to wszystko jak najszybciej, żeby zobaczyć, co się właśnie tam będzie kryło, tylko boję się, że za chwilę z tego spadnę. Wolałbym tego uniknąć, ale teraz możemy sobie pobiec jakoś na spokojnie, okej, let's go. Ej, co tu robią te dziwne pszczółki? Zobaczcie, chyba też przez nie muszę cały czas skakać, bo inaczej stanie mi się coś złego, jakaś straszna coś, nie coś krzywda. Dobra, okej, let's go, to będzie bardzo proste. Mamy po prostu skakać w dal i tu, nie wiem, chyba na to czarne nie możemy wchodzić, więc to też jest easy. Zrobimy to teraz za pierwszym razem. Będziemy bić rekord. Szkoda, że tu nie ma żadnego timera, bo na pewno byśmy zostali po prostu mistrzem tej gierki. Byśmy byli najlepsi, najpotężniejsi. Zobaczcie, widzowie, jak my dajemy radę w parkura. <laughs> Wspinamy się teraz gdzieś do góry. Co tu będzie dalej? Zobaczmy tylko to. Wow. Ej, możemy tak przeskakiwać. Odkryliśmy super tajną metodę, widzieliście? Nie musimy wcale skakać co jeden, tylko możemy przeskakiwać co dwa. <laughs> Jesteśmy mistrzami, tak jest. Dobra, tu możemy... Patrzcie, co się stało! Ej, to było naprawdę zrobione po mistrzowsku. Dobra, teraz tutaj, żeby się skupić, żeby znowu nie spaść. Let's go! Tak jest, znowu to zrobiliśmy. Ej, co to są za dziwne różyczki czarne? One pewnie są niebezpieczne. Na szczęście udało mi się to zrobić za pierwszym razem. Teraz musimy szybko biegnąć, bo te schody za nami będą znikać. O nie!
One są coraz bliżej mnie, wszystko znika, wszystko znika. Ale na szczęście udało mi się to szybko zrobić. Który my już mamy poziom? 25, że co? Zobaczcie, jak nam to dobrze idzie. Ej, my chyba naprawdę jesteśmy w to mistrzami. Co się tutaj dzieje? Ej, to może być turbo giga fajne. Więc ja sobie teraz zeskoczę z powrotem tutaj na dół, żeby tylko nie wpaść na te dziwne... Ej, czemu ja nie mogę tutaj przejść? Zobaczcie. O nie, znowu prawie spadłem. Ej, może możemy stąd doskoczyć tu? Dobra, stąd możemy, a stąd doskoczyć, hops. A, ej, patrzcie, zrobiłem to! Widzieliście, to możemy stąd doskoczyć! Co jest grane? Oszukujemy grę. Ej, a stąd można od razu doskoczyć na ten poziom? To by w ogóle było OP. Sprawdzamy to, okej. Raz, dwa, trzy, hops! Nie, nie idzie. Ej, co jest grane? Może jakoś pójdzie, zobaczcie, let's go! Udało mi się! Znowu, patrzcie, zrobię to na dwa razy. Ej, jesteśmy mistrzami w tą gierkę, zobaczcie, widzowie. 1, 2 i 3. Dobra, teraz już mi nie wychodzi, niestety coś się zepsuło, ale będę próbował. O 1000 robuxów się zakładamy, widzowie. Teraz mi się udało to za pierwszym razem, a teraz na górę nie mogę wskoczyć. No nie, to nie fair. Dobra, idziemy, biegniemy normalnie, szkoda naszego czasu. Musimy jak najszybciej zobaczyć, co się tam dzieje na samym końcu. Teraz musimy przebiec przez te dziwne, złe trumny, okej. A tu po czym mamy skakać? Po wszystkim? Nie, nie możemy po wszystkim. Może tylko po tych ciemnych kolorach możemy, nie wiem. Okej, rzeczywiście, patrzcie. Nie możemy skakać po białych kolorach, tylko po ciemnych. I tam widzimy cały teren Wednesday. Zobaczcie, ej, ej, tam są rzeczy, których nie widziałem, widzicie to? Tam są jakieś groby. Musimy szybko wrócić tam, tylko czy my możemy jakoś wrócić na sam początek? Bardzo bym chciał. Spróbujemy sobie jak najszybciej to wszystko przeskoczyć i wtedy wrócić na sam początek. Jest, mamy to! Chyba zrobiliśmy Pick a Door Obby. Zobaczcie, mamy tutaj różnego rodzaju turbo fajne gry, które na pewno sobie wypróbujemy. Nie wiem, wejdziemy sobie na przykład teraz tutaj i nie chce mnie przeteleportować, to jest oszustwo, coś nie działa, a to okej. Teraz gdzieś nas teleportuje. Ulala, tylko to nie jest Wednesday. Dobra, ej, musimy wrócić z powrotem do tego miejsca. Jesteśmy i zobaczyć, co się tak naprawdę tutaj dzieje. Zobaczcie, czy te groby są podpisane? Nie widzę, no niestety nie, także nie wiem, po co tutaj jest. Ej, co jest grane? Tu jakaś ręka wychodzi magiczna i tu druga. Wow, wygląda to turbo, turbo groźnie. A do tego domu możemy sobie wejść albo za dom. Ciekawi mnie, czy coś w tym domu w ogóle jest. Nie, chyba jest pusty w środku cały. Nie, jest coś tutaj, zobaczcie. Jakieś stare, zardzewiałe łóżka tutaj są. Ciekawi mnie, kto tu mieszka. Może uda nam się to później rozwiązać. Mam taką nadzieję, widzowie, także pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić subika. Nowe odcinki z Robloxa są codziennie. Wbijajcie na michushop.pl, odbierajcie specjalne gratisowe rzeczy do waszych zamówień. No i widzimy się jutro, moi kochani. Pa, pa, siemaneczko, nara!